Chciałem zapytać o statystyki, jakimi zamknięcie dwa tysiące dwudziesty, ale wczytując się w niektóre wasze komunikaty, wiem, że coraz częściej na przykład takie oto dość dramatyczne, jak sądzę, pytania e, otrzymujecie, pytania dotyczące finansów po śmierci członka rodziny, prawda? Na czym polegają problemy polegające właśnie, czy znaki zapytania dotyczące finansów po śmierci członka rodziny, z czym się do was konsumenci zgłaszają? Jakie są te najbardziej palące kłopoty? Z czym sobie Polacy nie radzą?
No, tutaj trzeba powiedzieć, że cały szereg problemów z tym się wiąże. Bardzo często jest to dramatyczna sytuacja i osoby, które są nią dotknięte, po prostu nie wiedzą, w jaki sposób do tego zagadnienia podejść. Często jest tak, że współmałżonek posiadał konto w banku, ten współmałżonek, który po nim dziedziczy, nie, nie ma, nie zna, prawda, zresztą o tym też mówimy, żeby nie udostępniać tych haseł, czy też właśnie danych, które są konieczne do tego, żeby się zalogować. Natomiast no nie, nie każdy ma konto wspólne, tak, ze współmałżonkiem. Nie każdy ustanowił pełnomocnika. To są kwestie, które no, wcześniej trzeba przewidywać w jakiś sposób. I my informujemy o tym, jakie są tutaj w tym zakresie możliwości, czyli możliwość ustanowienia pełnomocnictwa. Nie jest to taka sprawa bardzo, że tak powiem, oczywista, dlatego
Ale są, panie profesorze, dużo bardziej skomplikowane sprawy, na przykład dostęp do pieniędzy zbieranych przez lata na emeryturę, tak? Na przykład otwarte fundusze emerytalne. Jak skorzystać z takich pieniędzy, by nie przepadły?
Tak, o tym informujemy, to znaczy akurat jeśli chodzi o fundusze emerytalne, tutaj mamy różne segmenty i różne z tym związane, że tak powiem, problemy, tak, po śmierci danej osoby. Pierwsza kwestia to jest dostęp do konta, powiedzmy taka najbardziej paląca potrzeba. No, tu mamy do czynienia rzeczywiście z, z nowymi stosunkowo regulacjami, które w pewien sposób wychodzą naprzeciw konsumentom, albo bardzo często oni o tym nie wiedzą. To jest właśnie kwestia związana z tym pełnomocnictwem, to jest kwestia związana z możliwością tego dostępu, które, który to dostęp może być wcześniejszy niż przeprowadzenie sprawy spadkowej, mówiąc zupełnie wprost, tak? Więc o tym informujemy, o tych możliwościach dotyczących właśnie chociażby ustanowienia pełnomocnika czy konta wspólnego. Następnie informujemy też o tym, w jaki sposób z bankiem się w tym zakresie kontaktować i, i, i czego się domagać, bo tu też banki nie do końca i nie zawsze w sposób transparentny o tych wszystkich kwestiach informują.
A często ludzie się rzeczywiście znajdują w, w trudnym momencie psychologicznie, prawda?
Druga kwestia.
No, trudno jest skupić się na, na, na procedurach bankowych i wszystkiego przypilnować. Liczą na to, że bank po prostu podpowie, jak z takich pieniędzy, często niezbędnych na co dzień do przeżycia, skorzystać.
Tak dokładnie jest i jeżeli bank tego nie podpowiada, a mamy do czynienia ze wzrostem ilości zapytań w tym zakresie, to my staramy się to czynić. Nawet jeżeli nie wiąże się to z, jeszcze z reklamacją czy z jakąś konkretną interwencją, to tutaj też informujemy na naszej stronie internetowej Przedstawiliśmy taki krótki poradnik, co zrobić w kilku krokach, w, w jaki sposób rozwiązać ten problem. Jeżeli on nie zostanie rozwiązany, no to wtedy oczywiście też my służymy swoją pomocą.
Mhm. Ta, ta strona to r f kropka gov kropka p l. Panie profesorze, zdarzają się takie sytuacje, jest w ogóle takie ryzyko, że takie pieniądze po śmierci współmałżonka na przykład definitywnie przepadną? Czy, czy my jesteśmy zobligowani do dokonania jakichś ruchów, by, by sobie te pieniądze zabezpieczyć? Mamy jakieś terminy, czy raczej no, możemy jednak spać spokojnie, w pewnym sensie odłożyć to na, na, na czas nieco późniejszy i martwić się o te sprawy trochę później?
To, to są dwie kwestie. Pierwsza kwestia to jest kwestia świadomości posiadania tych środków potencjalnie. To jest kwestia po prostu zakresu masy spadkowej, że tak powiem. To trzeba mieć świadomość, będąc spadkobiercą, o tym, że ktoś takie konto posiadał, prawda? No i tu rzeczywiście banki już są zobowiązane także do poszukiwania tych spadkobierców, więc w tym sensie możemy spać spokojnie, że potencjalnie oczywiście te środki nie powinny nam przepaść. Natomiast no, po pierwsze musimy mieć tą świadomość, jeżeli jej nie mamy, no to to będzie dosyć długotrwały proces, ale potencjalnie on powinien zakończyć się właśnie poinformowaniem nas, czy też jakąś interwencją ze strony banku.
Czyli transparentność, pa, panie profesorze, transparentność w związku, także w tym zakresie mile widziana.
Ale jak powiadam,